Złapałem fajny sygnał. Zobaczmy, co tu będzie. O, jest coś tutaj. Plomba. Fajnie, lubię plomby. Nic nie widać na niej. Oczyścimy ją w domu. Do następnego. Złapałem kolejny stały sygnał. Może monetka będzie. O, widzę tutaj, o. Nie monetka, tylko jest kuleczka muszkietowa. Taka nie za duża, ładny okrągły kształt. Teraz z takiego dołka na około 20 cm jest kolejny sygnał. Pięknie gra. Tutaj w tej bryłce siedzi. Tak. Ojej, wypadło coś może. Kurde, jest, tutaj leży. Coś. Myślałem, że moneta, ale jest guzik, ale bez pętelki. <laughs> Za to jest łóżko, czuję już tutaj pod palcami, jak czyszczę. Zaraz przetrę szczoteczką, zobaczymy. Po oczyszczeniu jest ładnie zachowane łóżko, ale szkoda, no bo nie ma nic od właściwej strony. Gładki jest. Nie wyjmowałem telefonu, żeby nagrać, bo sygnał był taki na folię aluminiową, której tu jest pełno rozdrapanej po całym polu. Ale teraz nagram i mam taką mini plombę, bardzo malutką. Nie wiem, czy wyostrzy to. O. Czy widać tutaj? Jest jakiś napis pisany cyrylicą. Czyli jakaś rosyjska plomba musi być. Patrz, nie chcę wyostrzyć. No łobuziak jeden. DOWT chyba. O. Ale nic więcej nie mogę rozczytać. Fajna taka mała plombka. Zobaczymy, jak w domu będzie wyglądała po oczyszczeniu. To na razie. No i teraz się bardzo miło zaskoczyłem, bo z takiego płytkiego dołka sygnał ID było na Polmosa, a tu Zobaczmy, czy się będę cieszył do końca. Co to będzie? Czy to nie będzie zwykły PRL? Coś mi się wydaje, że może być kopiejka. Ale oczyśćmy ją. Zaraz się włączę. No i powiem wam, że teraz zgłupiałem, bo jak była oblepiona w ziemi, to było widać tutaj taki otok. Nawet może widać trochę takie dookoła po obwodzie, jak mają kopiejki. A teraz po oczyszczeniu, no już nie wiem, co to jest. Bardzo wytarta moneta, słabo widać. Strasznie leciutka jest. Może po oczyszczeniu w domu będzie to lepiej wyglądało i będzie łatwiejsza do identyfikacji. O, jeszcze spadło. Także do następnego sygnału, do następnego dołeczka. Jest dołka, kolejna krągłość. Będzie to jakiś guziczek. Chyba. Zaraz go oczyszczę i się włączę ponownie. Niestety nie mogę go doczyścić. Chociaż tutaj jest wyraźnie widać orzełka, prawda? Widać? No ja widzę orzełka. Ale nie mogę go doczyścić za bardzo. Jeszcze coś ten aparat ostrość gubi. W domu go oczyszczę i zobaczymy na podsumowaniu. Do następnego. A żeby nie było tak słodko, że wychodzą same jakieś fanty, to pokażę coś innego, co wychodzi. Jest to tubka. A co niektórzy wiedzą, na co ta tubka jest. Maść na ból pewnej części ciała, prawda? No, oglądałem się sztuczek magicznych u Krzysia na kanale Mr. Lony 1976. No i chciałem wam zaprezentować sztuczkę w moim wykonaniu. Powoli będę już kończył, a tu jeszcze ostatni chyba już sygnał złapałem. Kulka muszkietowa. Już ciemnica się robi, szarówa. To chyba ostatni dołek jest. Także dziękuję wszystkim za oglądanie tego filmiku. Cieszę się, że jest trochę stałych widzów. Dziękuję wszystkim za subskrypcję. No i widzimy się na podsumowaniu w domu. Siemanko, witam na podsumowaniu. To jest ten tytułowy fant.
Z mojego filmu ten mini hełm, jak go śmiesznie nazwałem, a jak śmiesznie napisał w komentarzu Mr. Lony, hełm mysiora z walk o norę. Tutaj mam dwie dziesięciogroszówki. Ta jest w bardzo ładnym stanie, ta jest w dużo gorszym stanie. Ta w dużo gorszym stanie jest 81 rocznik, a ta ładniejsza jest 49. Jaka kolosalna różnica. Kolejnym fantem jest moneta z PRL-u, 90 rocznik, 10 zł. Dalej mam tutaj taki odważnik, jak mi podpowiedział Kryniu. Zasugerował w komentarzu, że jest to obciążnik od formowania młodych gałązek w sadzie z drzewkami owocowymi. Podobno się tutaj wieszało na gałązki i się ładnie formowały. Tutaj mam takie koło zębate, pewnie od zegarka. Kalesoniak, dwa guziki, gładkie, całkowicie gładkie z tej strony, ułamane łóżko w lekkiej patynie. Ten jest taki bardzo leciutki, bardzo, bardzo, bardzo. Łóżko też ułamane. Kolejny guzik ma zachowane ucho, jest w patynie. I tutaj jedynie co udało mi się odczytać, albo tu jest szóstka, albo dziewiątka. Kolejny fant, plomba, całkowicie gładka, nic na niej nie widać. Tutaj mam takie, nie wiem, czy to jest jakaś nabijka, czy to jest jakiś element od mebla. Z tej strony też jest takie zjedzone, trochę zardzewiałe, bardzo lekkie. Kolejny fant, jest to guzik. Bardzo mało czytelny guzik. Z tego co ja tu widzę, to jest orzełek, prawdopodobnie bez korony. A na odwrotnej stronie jedynie co się udaje odczytać, to są to literki BG. Tutaj nie wiem, czy będzie widać. BG. Nie wiem, co to może znaczyć. Kolejnym fantem jest guzik, który jest gładki od wierzchniej strony, całkowicie gładki. Łóżko jest zagięte, a od środka jedynie co możemy odczytać, to jest to słowo Warszawa pisane cyrylicą. Plus coś jeszcze jest napisane, ale nie mogę doczytać. Tutaj mamy trzy kuleczki muszkietowe, z czego jedna jest taka bardzo mała. Kolejnym fantem jest plomba. Plomba jest nieczytelna, ale na pewno jest pisana cyrylicą. Jedyne co tu mogę przeczytać, to jest komp. Komp. Plomba komputerowa. <laughs> Nie wiem, od czego ona jest. Zamazane strasznie literki.
Następnym fantem jest taka fajna plomba. Udało mi się rozczytać, że jest to plomba cukrowa, od cukru. Może będzie to w miarę czytelne. Tu jest napisane cukru. U góry napis i ten od dołu jest w ogóle dla mnie nieczytelny. I z drugiej strony gwiazda Dawida z dwoma literkami tu wewnątrz. Tutaj mam monetę dwukopiejkową z 1904 roku. Tutaj druga moneta jest bardzo, bardzo zjedzona. Jedyne, co udało mi się odczytać po jej oczyszczeniu, tak samo rocznik 1904 i patrząc po średnicy, jest to prawdopodobnie jedna kopiejka. Kolejnym fantem jest taka bardzo, bardzo mała plomba. No to nawet widać w porównaniu do tej drugiej. Bardzo, bardzo mała plomba. Jedynie co na niej widać, to jest herb carski i literki D, O, W, T. Też pisane cyrylicą. D, O, W, T. Reszta jest w ogóle zamazane, nieczytelne. Następnym fantem też jest plomba. Na tej plombie mamy napisane też cyrylicą imię Mikołaj, czyli podejrzewam, że jest to też cara Mikołaja, za cara Mikołaja plomba spożywcza jakaś pewnie. Tu jest taki symbol mało wyraźny. No i z tej strony jakiś skrót literowy, ale nie jestem w stanie go rozszyfrować. Tutaj literka jedna zamazana, druga jest T, kropka. Dalej mamy tiel, kropka i kąt, kropka. Wszystko cyrylicą. W środku jest taki fajny symbol. Ostatnim fantem, który uważam za najfajniejszy, jest taka jakby plomba z takimi wyżłobieniami tu wewnątrz, jak i tutaj po obwodzie całe. Co udało się na nie rozszyfrować? U góry tutaj jest herb carski tak samo. Napisy wszystkie są w cyrylicy i jest napis tu od góry. Pierwsza litera nieczytelna jest, a dalej jest napisane Amożnia. Amożnia 463. Może ktoś będzie wiedział, to w komentarzu rozszyfruje. Tu pierwszej literki nie ma, dalej jest Amożnia 463. I od drugiej strony mamy napisane, że jest to oczywiście też w cyrylicy Warszawa 1916. A na dnie, nie wiem czy teraz widać, o, krzyż jest. Taki wygląda mi na prawosławny krzyż tam na dnie jest.
No i to byłyby takie moje fanty. A myślę, że ta podkowa przyczyniła się do szczęścia i do odnalezienia tylu tych fantów. A podkowa też jest nie byle jaka, bo jest na pewno stara. Po czym wnioskuję, jeszcze zostały tutaj dwa ułamane hufnale, którymi mocowało się do kopyta konia. Także tak się prezentują te wszystkie fanty. Ja dziękuję za oglądanie, dziękuję za subskrypcję i zapraszam do kolejnego filmu. Trzymajcie się, cześć.